Welcome to Białołęka. Zachód słońca.
Kolejny kościół przed nami, zachód słońca.
Idź zobacz.
Lecimy. Powolutku do celu. Co jest z tym pedałem?
152. Tak powiem.
Tarchomin. Druga strefa taksówek.
Uważaj motor.
Widzę. Oho. Oho.
O, pokaż prezydent.
Trzaskowski. Tak. Został jednak prezydentem. Da się tam wjechać jakoś. Fajny murek. Fajny.
Chodź, to jest piękne miejsce.
Jaki płot. <laughs> Super. Tutaj. A, figurka.
Jeszcze przed pandemią tutaj byłem i też to nagrywałem. Zobacz.
A jeśli komu...
Jeśli komuś droga otwarta do nieba, to tym, co służą ojczyźnie.
Jan Kochanowski. Pomnik pan.
Jan Kochanowski. Rozumiesz, o co chodzi? Służą ojczyźnie, a nie ją ściągają. Zobacz.
Jakie małe komary to jest. Pomnik pamięci powstały dzięki ludziom dobrej woli. Agat. 97.
8, 9, nie?
No.
97. A zobaczysz, co będzie 8, 9, 2020. Będzie piździec.
No. Jezus niosący krzyż.
Zobacz, nawet Jezus już nie ma, nie daje rady już na kolanach.
Ale piękny budynek.
Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą. W hołdzie męczennikom za wiarę i ojczyznę.
Tak. Muszę się do tych pedałów przyzwyczaić. W sumie to tamtędy można wyjechać.
Obdarcie z szat.
A droga krzyżowa jest dookoła. No, zajdę z tego.
Ale powiedz mi, wyjaśnij mi ten pomnik po swojemu. Bo ja widzę Jasia i Małgosię, czy o co tu chodzi? Jaś i Małgosia w lesie?
No chyba tak. Na Baba Jagę ona nie wygląda. Kolejny motocykl.
Zobacz tu jaki pomnik. Ten pomnik mnie przeraził, nie? Pierwszy raz jaki był.
O kurczę.
Związany Jezus.
Siedzi ten no to.
A tutaj jest sędzia. Dlaczego zabili Jezusa? Bo był dobrym człowiekiem? Przecież jakby był Bogiem, to by go nie zabili, chyba że tacy głupi byli.
Widzisz, jak teraz są głupi.
A może był Bogiem i był dobrym człowiekiem? Dwa w jednym.
No, nawet w większej skali są te posągi niż ludzie.
Dlaczego mu nikt nie pomógł, co? Każdy miał wyjebane, a tam Matka Boska.
A, widzisz.
Matka Boska chyba wiedziała, że zmartwychwstanie, bo inaczej by go uratowała, co?
No.
No takie myślenie mam.
Ja na temat wiary się nie wypowiadam.
Ale nie, tak ja mam pytania, to nie jest wypowiedź. Oto ja, służebnica pańska. 1900, nie, 199, co to? 6, 190.
Nie wiem, co to.
Ojcu Ojcu Świętemu.
Może coś odpadło.
A może tak miało być?
Bo tam kropka jakaś jest, tak jakby była litera wbita.
Spotkanie Maryi. Ciekawe, co mu